Witam serdecznie na moim kanale Inspirer Respirer w programie Spotkanie przy herbatce. Nazywam się Lunia, jestem artystką, muzykiem, profesorem śpiewu i emisji głosu. Dzisiejszą audycję zatytułowałam Kim jestem? Druga strona medalu. Mówi się, że przychodzimy na Ziemię po to, aby stać się świadomym, kim jesteśmy. Często rozumiemy to poznanie jako doświadczenie wynikłe dzięki dualności panującej tutaj na Ziemi. Wiemy, że jest dzień, dlatego że po dniu będzie noc, a zatem dzięki tej dualności stajemy się świadomi jednego i drugiego, czym jest dzień, a jednocześnie czym jest noc. Podobnie jest ze zdrowiem i chorobą, szczęściem i nieszczęściem. Można wyliczać w ten sposób niemal w nieskończoność. Czy rzeczywiście dualizm w tym pojęciu jest jedyną możliwością, aby poznać i stać się świadomym, kim jesteśmy? Obserwując świat, widzimy wszystkich za wyjątkiem jednej istoty, nas samych. A przecież i my także stanowimy rzeczywistość tego świata. Kiedy przyjrzymy się bliżej nam samym, zauważymy, że człowiek nie tylko podzielił się na dwie oddzielne istoty, żeńską i męską, to w dodatku sam zbudowany jest z dwóch aspektów. Aspektu materialnego, policzalnego i niematerialnego, niepoliczalnego. Aspekt materialny to ta część nas, którą można zobaczyć, zmierzyć, zważyć, policzyć organy, palce. Powiedziałabym, że zawiaduje nim lewa półkula mózgu, racjonalna, doświadczalna, analityczna, logiczna, a pojmuje ten materialny aspekt umysł. On potrzebuje reguł, dowodów naukowych, zasad, potrzebuje także logicznego myślenia. Tutaj pojawia się także ego, którego ja nieraz postrzegam jak pędzący woźnica. Ego pragnie błyszczeć, być na piedestale. To wszystko, czego chce ten dziwny stwór. Czy zatem należy zwalczać ego? Już samo słowo zwalczyć czy walczyć z czymś sugeruje zużycie energii. Czy powinniśmy zatem trwonić naszą cenną energię w walce z czymś, co pojawiło się samoistnie przy naszym narodzeniu? Skoro się pojawiło, to znaczy, że musi do czegoś służyć. Tak przypuszczam. Nie ma przypadków. Ja pojmuję ego jako taki kopniaczek, doping, motywacja do pracy. Kiedy budzimy się ze snu i otwieramy oczy, ego nam szepce. Wstań, idź do szkoły, miej dobre oceny, lepsze od kolegi, zdobądź dyplom, pracę, kup samochód, taki, aby sąsiadom szczęka opadła z wrażenia, kup dom, taki, aby wszyscy w okolicy wiedzieli, kto w tym pięknym domu mieszka. Tak, ego chce błyszczeć, ego chce także rządzić, zabiera głos nawet w dziedzinie, której nie pojmuje. Ego na wzór guru radzi, sugeruje, decyduje.
Co by było, gdyby nie było ego? Myślę, że bylibyśmy w kłopocie. Nie opłacałoby nam się wstać z łóżka i cokolwiek robić, gdyż bardzo szybko doszlibyśmy do wniosku, po co tyle trudu, skoro i tak wszystko skończy się śmiercią. Uważam, że zamiast zwalczać ego, powinniśmy go dominować naszą wolą, stawiając jemu granice. Owszem, kupię samochód, lecz taki, który będzie mi się podobał, a nie po to, aby mi zazdroszczono. Kupię dom, który będzie zdrowy, wygodny dla mnie i mojej rodziny, a nie po to, aby mnie podziwiano. Po co zwalczać ego i tracić cenną energię, skoro można go zrozumieć i okiełzać, zachowując nie tylko energię, lecz także twarz. Wiemy, że skoro poddamy się pod batutę ego, często zachowujemy się jak fikające na sznurkach pajace, bez względu na to, jaki nałożymy garnitur, zwykłego urzędnika czy ważnego dyrektora. Aspekt niematerialny to druga strona medalu. Trudno jest go pominąć. Ta część nas obejmuje naszą psychikę, nasze myśli, emocje, nasze uczucia, a także naszą duchowość. Psychika zawsze interesowała ludzi we wszystkich kulturach, lecz wydaje mi się, że ego i tutaj wtargnęło. Psycholog posiada wiedzę, wie lepiej niż pacjent, który nie ma wiedzy, ale odczuwa. Psycholog podaje lek, aspekt materialny, którym leczy problemy psychiczne, aspekt niematerialny. A przecież tabletka jako materia może tylko działać na materię, jakim jest organizm ludzki. Dlatego kiedy przestaje działać, bierzemy następną. W ten sposób skutecznie uzależniamy się od leków, usypiając ciało, a nie uzdrawiając sedna naszego problemu. Jeśli poszukamy znaczenia słowa psychika, to okazuje się, że słowo psyche pochodzi z greki, a znaczy duch. Wydaje mi się, że psychologia bardziej zajmuje się emocjami aniżeli duchem. Odnoszę wrażenie, że duchowość stanowi osobną część niematerialnego aspektu człowieka. To ta część, której nie rozumie ani nie pojmuje logiczny umysł. To ta część, do której nie ma dostępu ani umysł, ani ego. To inny wymiar. To domena subiektywnego odczucia, domena serca. Czy to, co odczuwam, jest nieprawdziwe? Edukacja uprzywilejowała rozwój lewej półkuli mózgu, a zatem pogoń za tym, co materialne, wyścig szczurów, kto szybciej, kto lepiej. Tutaj także jest pojęcie czasu, a zatem mamy do czynienia ze stresem.
Jest jednak coś w nas, co nie wytrzymuje tego ciągłego napięcia, a wyraża to w naszym ciele jako chroniczne bóle głowy, migreny, brak koncentracji, depresję czy burnout, profesjonalne wypalenie się. No i szukamy pomocy w sporcie, uprawianiu jogi czy medytacji. A jeżeli te metody nie pomogą, to udajemy się do psychologa czy psychoterapeuty. I tu nareszcie mamy szansę otworzyć się, wypowiedzieć się jak nigdy dotąd. Pojawiają się łzy, emocje, uchylamy rąbek naszego ogrodu sekretnego. Obnażyliśmy się z zaufaniem przed uważnym terapeutą. A ubrać się niestety musimy już zrobić to sami. Dzisiaj nikogo już nie dziwią wizyty u terapeutów. W pewnych kręgach stało się nawet modą mieć swojego psychologa. Natomiast spirytualizm, zamknięty pod nazwą nauki okultystyczne, nadal pozostaje tabu. Obśmiane, dobre dla wiedźm z kryształową kulą i czarnym kotem. Boimy się tam zajrzeć z obawy, abyśmy nie wpadli w jakąś pułapkę. Szarlatanów nie brak, zresztą w każdej dziedzinie. Nie afirmujemy naszego zainteresowania się tą dziedziną z obawy przed wyśmianiem. Niestety, tym czymś, co cierpi, co cichym głosem daje nam znać poprzez różne objawy w naszym ciele, to nasza dusza. Nikt się nią nie zajmuje. Ignorujemy jej głos, intuicję. Jesteśmy ludźmi wysokiej cywilizacji, w której prymują dowody naukowe. A duszę i jej głos któż może udowodnić? A mimo tego, nie poznając, czym jest duch u człowieka, nie możemy poznać całości. Prawda połowiczna jest kłamstwem. Prawda może być tylko całością. Pozwolę sobie na małą dygresję. Kiedyś parę lat temu przeczytałam bardzo interesującą wiadomość. Okazuje się, że naukowcy odkryli, iż to, co widzimy okiem na niebie, nieważne czy gołym okiem, czy przez teleskop, jest materią postrzeganą naszym zmysłem, czyli okiem. Natomiast to, co nazywamy pustką kosmiczną, jest także materią, lecz niepostrzegalną okiem ludzkim, czyli niedostępną dla naszego zmysłu. Naukowcy zastanawiali się, jaki procent przyznać materii postrzegalnej, a jaki niepostrzegalnej naszym okiem. Biorąc pod uwagę nieskończoność kosmosu, określili, że materia postrzegalna naszym okiem stanowiłaby trzydzieści procent całości, a niepostrzegalna siedemdziesiąt procent.
Postawiono jeszcze jedno bardzo ciekawe pytanie. W takim razie, która materia ma wpływ na którą? Myślę, że nie trudno było odgadnąć. Ta, której jest więcej. Co oznaczałoby, że to, co dzieje się na planetach, gwiazdach, w materii postrzegalnej naszym okiem, jest efektem tego, co dzieje się w materii niepostrzegalnej przez nas. Zadziwiającym jest fakt, że ten stosunek trzydzieści do siedemdziesięciu procent występuje również na Ziemi. trzydzieści procent stałej Ziemi do siedemdziesięciu procent wody w postaci oceanów, mórz, jezior, rzek. Ten stosunek odnajdujemy także w naszym organizmie. siedemdziesiąt procent wody kontra trzydzieści procent związków chemicznych. Uważam więc, że ten sam stosunek możemy przyznać naszym aspektom. trzydzieści procent na materialny, postrzegalny, policzalny, ograniczony oraz siedemdziesiąt procent na niematerialny, nieograniczony. Który zatem aspekt będzie miał znaczący wpływ na nas? Chyba nie muszę podpowiadać. O tym mówi medycyna germańska. Wszystko zadziewa się najpierw w naszej psychice, aspekcie niewidzialnym. Mózg odczytuje informacje poprzez nasze zmysły i pod warunkiem, że te informacje zawierają sens dla nas, będą przekazane dalej, dzięki gruczołom wydzielania wewnętrznego do odpowiednich organów. I tam materializuje się informacja w postaci dolegliwości. Świadomość zaistniałej sytuacji i rozwiązanie problemu na poziomie psychiki nie dopuści do zmaterializowania się konfliktu biologicznego w organach. Podsumowując temat dualności aspektów, możemy powiedzieć, że tak długo, jak długo nie otworzymy się na duchowość, nie poznamy i nie zrozumiemy języka duszy, jakim jest nasza intuicja. Tak długo nie będziemy świadomi tego, kim jesteśmy. Musimy poznać obie strony medalu, oba nasze aspekty bez dyskryminacji jednego w stosunku do drugiego. A może właśnie tam leży klucz do poznania i uleczenia naszej psychiki. Kończę dzisiejszy temat i zapraszam na następny, który zatytułowałam Być Zen. Audycja jak zwykle ukaże się w piątek o godzinie osiemnastej czasu polskiego. Będzie to ostatnie spotkanie przed wakacjami. Jeśli podobała Wam się audycja, zapraszam do subskrypcji. Możecie także zaznaczyć łapki w górę. A tymczasem życzę Wam pięknego, owocnego dnia, a tym, którzy słuchają tego programu wieczorem, życzę pogodnej, spokojnej nocy. Do usłyszenia.